A co jeżeli to Jarosław Kaczyński jest odpowiedzialny za śmierć pani Barbary Skrzypek? No patrzcie, sytuacja jest następująca. Pani Barbara Skrzypek po wyjściu z prokuratury dzwoni do Jarosława Kaczyńskiego. Następnego dnia kierowca Jarosława Kaczyńskiego, który zeznaje w prokuraturze, mówi, że pani Basi coś się popieprzyło i jednak te rzeczy, o których ona mówiła, to nie jest prawda. Następnie Jarosław Kaczyński mówi, że jej zeznania zostały zmanipulowane i nie są prawdziwe. Może Jarosław Kaczyński chciał zmusić panią Barbarę, żeby poszła na prokuraturę i odwołała swoje zeznania, czego ona nie chciała zrobić. Po czym Jarosław Kaczyński spotyka się z panią Basią i chwilę później ona umiera. Dodam tylko, że Jarosław Kaczyński 15 lat temu rozmawiał ze swoim bratem, kiedy ten leciał do Smoleńska. Chwilę później Lech Kaczyński, prezydent Polski, już nie żył. Chwilę po rozmowie z panią Barbarą Skrzypek ona nie żyje. Ja nie chcę nic sugerować, ale każdy, kto ma w swoim telefonie numer Kaczyńskiego, powinien go natychmiast zablokować, bo rozmowa z tym człowiekiem może doprowadzić cię do śmierci. Co więcej, każdy, kto go nawet delikatnie zna, powinien udawać, że go nie zna. Dlatego, że jak cię Kaczyński zatrzyma na ulicy, to jedno jest pewne. Przechodząc przez pasy, potrąci cię ciągnik Lamborghini jadący tylko i wyłącznie na tylnych kołach. Kaczyński niesie za sobą zniszczenie, śmierć i rozpacz. Nie bądź jak Lech Kaczyński, ani pani Basia. Nie odbieraj telefonu od Kaczyńskiego Jarosława. Więcej na temat śmierci pani Barbary znajdziesz na moim kanale na YouTubie. Link masz tutaj, ewentualnie w moim bio.